Hej siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zagramy sobie znowu we Farminga 22. Jest to już czwarty odcinek otóż z tej serii. Pod ostatnim odcinkiem z tej serii zostawiliście otóż tyle lajków, wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że w tym odcinku to przebijecie. No i możemy sobie przejść tak dokładnie do tej głównej części odcinka. W ostatnim odcinku, jak dobrze pamiętam, robiliśmy sobie orkę i właśnie na tym skończył się ten odcinek, że wam trochę tutaj pokazałem. Zrobiłem tą orkę oraz tutaj zaparkowałem moim traktorkiem pięknym, moim John Deere'em właśnie w tym otóż miejscu. Tu jest mój kultywator. Zapomniałem wam dopowiedzieć, że w ostatnim odcinku chciałem wam pokazać, że jest takie coś teraz jak kamienie. Tak, we farmingu jest takie coś jak kamienie, na polach mamy kamień, jak widzicie, tu mamy kamienie, tutaj. To jest takim bardzo fajnym smaczkiem wam powiem, co dodaje, tak urozmaica trochę właśnie tę grę, no i pokazuje nam, że ta gra może być ciekawsza, nawet z takimi małymi szczegółami. Więc powiem wam, że naprawdę ciekawe, ciekawe i szkoda, że zapomniałem wam to właśnie dopowiedzieć w ostatnim odcinku. Jak możecie zauważyć, jest kamerka, jest to czwarty odcinek właśnie z kamerką. Nagrywam dwa odcinki pod rząd, bo mam tą samą bluzę, więc dlatego tę samą bluzę mam, więc dlatego właśnie nagrywam dwa odcinki pod rząd, jak widzicie. To jest właśnie powód, bo później nie będę miał czasu w tygodniu, a tak sobie nagram szybko odcinki naprzód. Nagrywanie farminga też jest naprawdę fajne, przyjemne i faktycznie trwa krótko, znaczy krótko, trwa szybko i nie muszę jakoś specjalnie tych odcinków montować, miniaturki też się robi łatwo, więc jest naprawdę fajnie. Dobra, możemy sobie już tutaj ogólnie przejść do mojego traktorka, ponieważ jak sama nazwa tego odcinka mówi, będziemy w dzisiejszym odcinku siali. Mamy mojego pięknego John Deere'a oraz mamy tutaj mój siewnik. Jest to siewnik Nordsten HK25 Plus NS 3030 i ma pojemność ziaren, ile mu się zmieści, jest po prostu 6600 litrów, przepraszam bardzo, 600 litrów i należy właśnie do mojego gospodarstwa. Więc sobie właśnie ładnie siadam tutaj do mojego John Deere'a, cyk i co? I czekajcie, kliknę sobie, aha, bo tak się robi tak, chciałbym sobie wejść tutaj do mojego środka, chciałem zobaczyć, jak tutaj wygląda ten mój John Deere'ek od środeczka. Jak widzicie, jest naprawdę ładnie. Tu mamy tak, tak, tak. W rzeczywistości, tak w prawdziwym życiu nigdy nie siedziałem w John Deere, więc dokładnie nie wiem, jak to jest. Ale powiem wam, że w farmingu to wygląda naprawdę ciekawie i jest takie, robi, tak powiem, robi wrażenie, o. Czekajcie, wyjdę sobie z tego traktorka na razie. Nie pytałem was się, w sensie nie pytałem was się, co chciałbym zasiać, a wydaje mi się, że najlepszą opcją do zasiania będzie po prostu zasianie zwykłego, czekajcie, Sprawdzimy sobie, co ogólnie jest najdroższe, bo chciałbym sprzedać sobie właśnie to, co zyskam. I sprawdzimy sobie, co tu jest najdroższe. A, produkty, to jest tyle, ile produktów mam, a tu pokazuję, jakie są ceny, tak? Pszenica jest za 1100, tu mamy za tyle. Owiec jest drogi, bo kosztuje nawet, może, jego cena może dojść nawet do 2000, więc jest to całkiem spoko moim zdaniem. Co tu jeszcze mamy? Winogrona są drogie, oliwki, dobra, słoneczniki. Słoneczniki są drogie, ale niestety nie mam maszyny żadnej do tego. Nie wiem, czy soję się uprawiało innym kombajnem, więc soi na razie też sobie nie zasadzimy. I jak widzę, że na razie tutaj już takiego czegoś nie ma, co byśmy zdołali sobie... Oj, przepraszam. Co byśmy zdołali po prostu sobie zasiać i to po prostu ściąć własnoręcznie przez naszego kombajna. Nie własnoręcznie, tylko przez naszego kombajna. Więc dlatego sobie zasiejemy. Wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie owies, bo jest najdroższy i w razie czego bym mógł sobie go sprzedać. Więc klikamy na owies. To jest owies, moi drodzy. Klikamy sobie bodajże, czekajcie, sprawdzę sobie jeszcze, bo można zrobić sobie jeszcze tak, że kliknę sobie tutaj czekajcie. O, okno pomocy, tak, dobra. Włącz siewnik na B, to jest normalne. Rozłóż siewnik. Czy mamy, jest, dobra, możemy sobie tak rozłożyć siewnik. Czekajcie, bo teraz jest... Teraz możemy sobie rozłożyć. Dobra, jest rozłożony, teoretycznie jest rozłożony. Możemy wyładować, możemy odkryć pokrywę. Nie, pokrywę nie chcemy otwierać sobie ogólnie. Chcemy zrobić po prostu, opuszczony siewnik mamy, czy nie? Mamy, dobra. I teraz co jeszcze? I chyba już wszystko, bo złożyć nie chcemy. Zatrudnić pracownika nie chcemy. Więc możemy tak, klikamy na B. Wow, patrzcie, co jest grane. Czyli jak widzicie, naprawdę działa te... W sensie, bo jak widzicie, we nowym farmingu wprowadzili takie coś jak daty, tam lato, jesień, znaczy to są pory roku, ale wprowadzili też normalnie daty, miesiące i podzielone jest tak wszystko, że od tego, jaki mamy miesiąc, czy tam porę roku, nie możemy zasiać danych rzeczy, co jest też ciekawe i nie wiedziałem, że to już tak działa, więc dlatego spróbuję sobie zasiać coś innego. Dobra, czyli tego nie możemy. Klikniemy sobie w takim... A ma może opisane, co możemy zasiać, a czego nie, w którym danym, której porze roku? Bo to też jest ciekawe. A tu są wahania cen. Wow, fajne, dobra. Dobra, czyli nie możemy sprawdzić, kiedy co zasiejemy. Klikamy sobie na Y, B.
Aha, czyli tego nie możemy zasiać, dobra. A na przykład YB. Tego też nie możemy. Tego też nie możemy, Y. Czyli w takim bądź razie zasiemy sobie rzepak, bo rzepak możemy zasiać w tej porze roku. I teraz dla mnie taki jest taki trochę niesmak tego, że po prostu ja dokładnie jeszcze nie wiem, w których miesiącach co mogę siać. Może sobie tutaj sprawdzę, więc przyjdę zaraz i dokładnie wam powiem, czy coś znalazłem na ten temat, jak siać, kiedy, co i jak, więc widzimy się za chwileczkę, moi drodzy. Wow, patrzcie, co znalazłem. Jest taki coś jak kalendarz rolniczy, który nam pokazuje co, jak i ogólnie o której porze. Wow, ja to w ogóle nie widziałem w pierwszym odcinku, czy tam w drugim. Dopiero teraz to zauważyłem. Jak widzicie, możemy sobie zasadzić pszenicę oraz jęczmień dopiero we wrześniu, co jest ciekawą rzeczą. Więc dlatego wydaje mi się, że ja trochę poczekam z tym, albo po prostu na jednym polu zasieję sobie rzepak, a na reszcie pól zasieję sobie po prostu tam pszenicę, czy tam jęczmień. A owiec kiedy możemy? Aha, owiec możemy tylko i wyłącznie zasadzić w marcu lub kwietniu. Nie, pora siewu. Tak, w marcu lub bądź kwietniu. No ciekawe wam powiem, dopiero teraz takie coś zauważyłem. No jest taki naprawdę fajny smaczek, takie rozmaicenie, więc na plus do Giant First Software Studio, że takie coś wprowadzili, duży plus, więc takie, no po prostu fajne, fajne to jest, fajne moim zdaniem. Więc dlatego zasiejemy sobie na razie rzepak, więc klikamy po prostu sobie B i siejemy sobie ten rzepak. Dobra, czekajcie. Oj, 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 czekajcie, po prostu muszę zrobić tak dokładnie. Dobra, wydaje mi się, że powinno być dokładnie. Dobra, co ja chciałem właśnie tak ogólnie omówić w tym odcinku? W tym chciałem bardzo omówić jedną ważną rzecz, ponieważ na razie zajmiemy się takimi najbardziej powszechnymi rzeczami we farmingu, a dopiero później będziemy się zajmowali takimi jak tam takie coś jak na przykład wapń, czy tam przykładowo wapń, jakiś tam obornik, czy inne różne sprawy. Więc to po prostu jest tak, różnie będzie wypadało. Na razie chciałem wam tylko pokazać orkę, sianie, zbieranie, no i presowanie. To są właśnie takie najważniejsze rzeczy, które chciałem wam na początku pokazać. I dopiero w późniejszych etapach będę wam pokazywał coraz inne rzeczy. No. Ale się trochę nagadałem. Za każdym razem, kiedy nagrywam farminga, to dużo gadam. Jestem ciekawy, czemu tak jest.
W ogóle nie pytajcie mnie się, w jaki sposób to ja tutaj sieję, bo po prostu jakby jestem trochę tak zainteresowany tą grą w sensie sposób graficzny, a nie taki, jak tutaj to wszystko robię. Zrobię te pole po prostu po swojemu i będę tutaj w międzyczasie tam gada wam na różne tematy. Jak widzicie, fajnie to wygląda moim zdaniem. Patrzcie na to. Wow, ciekawe. Ta grafika też tu jest piękna moim zdaniem i robi dużą robotę. I te realistyczne zmienianie biegów, to jest naprawdę majstersztyk, co jeśli się zastanawiacie nad kupnem farminga, to szczerze bardzo polecam, bo widać różnicę pomiędzy tą 19 a 22, więc jakby nie będę jakoś bardzo negował tej firmy Giant World, bo ja wiem, o co im chodziło, że po prostu jakby COVID, nie mieli czasu, tu jakieś inne rzeczy mieli związane z jakimś tam sporem, z inną firmą, więc dlatego po prostu powiem wam, że opłacało się tyle czekać i jest to po prostu ciekawy materiał na te kilka lat, no na kilka, no na 2-3 lata, więc się nie zdziwię, jak oni wydają dopiero następnego farminga, wydadzą tam przykładowo za 2 lub 3 lata, tak jak właśnie zrobili z 19 i 22, więc może to będzie różnie. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Tak właśnie rozmawiając ogólnie o tym farmingu. Powiem wam, że szkoda również, że nie mamy napisane w tym prawym górnym rogu, bo jak widzicie kamerkę mam pod tą ikonką, że nie mam po prostu napisane, który jest dzień miesiąca, bo to też by było bardzo przydatne, bo na przykład nie wiemy, do którego miesiąca możemy co zasiać, a na przykład skończy się tak nagle, przeminiemy sobie szybko jakiś tam moment i nagle się po prostu skończy sierpień i już nie będziemy mogli danej rośliny zasiać, nie będziemy mogli, co moim zdaniem będzie całkiem słabe, więc tak też czasami może się zdarzyć, więc mogliby to trochę zmienić, ale może zmienią to w jakichś aktualizacjach, to się jeszcze zobaczy po prostu.
Również chciałem wam bardzo pokazać, jak wygląda farming, kiedy mamy noc. Tak właśnie wygląda mój John Deere, jakie ma światła. Właśnie trochę będziemy w taki sposób siali tego, bo chciałem właśnie wam tak zaprezentować trochę z perspektywy nocy, nie tylko z dnia. Klikamy sobie na V i lecimy właśnie z tym. Również możemy sobie, chciałbym bardzo sprawdzić, jak wygląda to od środka. Dobra, czyli od środka to wygląda tak. Też jest bardzo ciekawie, wam powiem. Mamy ładne tutaj lustereczko, wszystko pięknie wygląda. No moim zdaniem farming postarał się i zrobił kawał dobrej roboty. W tę grę gra się też naprawdę ciekawie. I faktycznie jest warto wydać te... Czekajcie, bo muszę wiedzieć, w którym momencie. Jest po prostu moim zdaniem warto wydać... O kurka, woda, muszę jakoś tutaj ładnie ten... Bo cały czas przerywam sobie. Jest teoretycznie warto wydać te 180 zł, jeśli macie jakiś tam na stanie takie sobie... Tak o 180 zł i po prostu chcecie jak na jakąś grę sobie wydać, na przykład święta się zaczynają, chcielibyście jakiś prezent dostać, więc jest to moim zdaniem naprawdę fajna opcja i dlatego polecam wam serdecznie z całego mojego serca tę grę. Dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że ja zrobię sobie jeszcze ten jeden tutaj pasek, ten tu jeszcze jeden i sobie pójdę spać i w następnym dniu dokończę właśnie sobie te sianie tego pola. Czekajcie, bo tak muszę tutaj dobrze zakręcić. Dobra, cyk, jest fantastycznie. I tak jak wam mówiłem, w następnym odcinku, w następnym dniu, więc pójdę spać zaraz, zakończę ten dzień, ten jeden, pójdę spać i widzimy się, będziemy się widzieli w następnym dniu, bo chciałem wam pokazać też, jak wygląda w środku domu, jak wygląda w domu oraz chciałem wam pokazać, jak wygląda te spanie, ta cała funkcja spania. Czekajcie, tak, sobie klikniemy na VC, żeby sobie tutaj wyjść, sprawdzamy, jak my tu mamy zasiane. Dobra, jest moim zdaniem przeładnie. Tutaj też jest dobrze, no tutaj też jest bardzo ładnie, więc rzepak sobie zasialiśmy. Rzepak jest to naprawdę też spoko opcja zarobku. Przejdziemy sobie w to miejsce. Cyk, wyjdziemy sobie z traktorka i przejdziemy chyba już do spania. Jak to się otwiera? A, dobra, bo ja sobie muszę to sprawdzić, jak to się otwiera. A nie, klikałem po prostu sobie na R i wskaż czas pobudki. A, to będzie o której godzinie mamy wstać, co nie? Dobra, wstaniemy sobie tak o 9, niech będzie. Niech moja postać po prostu się wyśpi, niech ma przyjemną noc. Trochę to trwa, wam powiem. Wstał? Dobra, wstał. Patrzcie, co w ogóle jest grane tutaj.
Co jest grane? Czemu? No teraz jestem bardzo zdziwiony tym faktem, że tak się stało. Czekajcie, ja sobie tam zasieję tą resztę. Bo jestem bardzo zaskoczony tym faktem. Czemu tak się stało otóż? No, bardzo dziwne z mojej... Znaczy, bardzo dziwne zachowanie z strony farminga. Jak kliknę sobie na B, na V. Bo nie wiedziałem w ogóle, że takie coś może się zdarzyć. Więc jestem, nie powiem wam, że jestem jakoś zły po prostu na to, ale również jakoś bardzo zadowolony nie jestem, bo po prostu nie wiedziałem, że od razu jak minie nam jeden dzień, to jakby się przesuwa o bardzo dużą skalę ta cała gra. Dziwne, może... Czekajcie, zaraz sobie sprawdzę, jak to wygląda w kalendarzu, bo jestem naprawdę zaskoczony i to nie powiem, że jestem jakoś, że jestem jakiś wściekły czy coś, tylko po prostu jestem tak zaskoczony, normalnie zaskoczony. Zaraz sobie to sprawdzę, tylko sobie tutaj to dokończę. I mam nadzieję, że jakoś nie skomplikuje mi tutaj to planów. Czekajcie, muszę sobie tu ładnie tutaj zasiać. Tak, dobra, pięknie, wszystko ładnie idzie. Cyk, cyk, cyk. Mam nadzieję, że tą słomę jeszcze będę mógł pozbierać. Dobra, tak. Więc oficjalnie zakończyliśmy sobie tutaj sianie. Muszę włączyć to okno, bo ja tego okna tu nie chcę mieć. Cyk, dobra. Tu sobie zostawię ten mój siewnik. Dobra, pięknie. I co ja chciałem wam powiedzieć? Aha, chciałem wam tutaj zainformować, że... Chciałem wam powiedzieć, że jestem zaskoczony właśnie, tak jak wam mówiłem cały czas. A, dobra. Bo ja już wiem, o co chodzi, moi drodzy. Ja dokładnie wiem, o co chodzi. Ponieważ, powiem wam tak. Każdy jeden dzień to jest tak jakby jeden miesiąc. No jest takie trochę zaskoczenie moim zdaniem, co może być dziwne, ale tak właśnie jest. Każdy jeden miesiąc to jest jeden dzień, a każda jedna godzina to jest jakby jeden dzień. Dziwne, co nie? Bardzo dziwne moim zdaniem. Znaczy, każdy jeden dzień to jest jakby miesiąc, a każda godzina to jest jakby jeden dzień. Ciężko mi to wytłumaczyć, ale pewnie sami wiecie, jak to działa. Ale jest to moim zdaniem bardzo dziwne. Czy ja tutaj coś będę jeszcze musiał zrobić? Bo mam takie coś jak zachwaszczenie. I wydaje mi się, że będę musiał to odchwaścić. Odchwaszczacza jakiegoś będę musiał sobie kupić. Sprawdzę sobie, jak tutaj wyglądają odchwaszczacze.
O, są, chwastowniki mamy, bo mamy opcję kupna albo opryskiwacza, albo chwastownika. Tak? Dobra. Tylko jak to wygląda cenowo? No cenowo nie jest zbytnio fajnie, ale to tam może w następnym odcinku właśnie zobaczymy, jak to wygląda i sobie w następnym odcinku po prostu zakupimy jakiś chwastownik. Wydaje mi się, że chwastownik będzie lepszą opcją niż taki opryskiwacz. No, więc dopiero w następnym odcinku pokażę wam, jak tutaj się presuje oraz jak się odchwaszcza, więc następne dwa odcinki będą dotyczyły właśnie tych rzeczy, więc oczekujcie właśnie na te odcinki. I co wam mam powiedzieć? No jestem zaskoczony, tak jak wam mówiłem, mam nadzieję, że jeszcze będę mógł to zebrać. I co? Widzimy się w następnym odcinku, moi drodzy. Nie zapomnijcie o lajkaczu, subskrypcji oraz dzwoneczku. No i na razienka, moi drodzy. Elo!